Uważam, że udział w takiej konferencji jest jak gdyby obowiązkiem. Od czasu do czasu trzeba przyjechać, żeby usłyszeć, co się dzieje, co uważają inni, czy coś się nie zmieniło. Niestety z doświadczeń kilkunastoletnich moich na stanowisku kierowniczym widzę, że to specjalnego efektu nie daje, ponieważ potrzebne u nas są zmiany systemowe, które są uwarunkowane politycznie. I to, co dzieje się na szczeblu dyrektorów szpitali czy jednostek, w zasadzie wysiłek z naszej strony nie ma szans żadnych na zmianę sytuacji, która w tej chwili panuje w ochronie zdrowia. Oczywiście my musimy się bronić i ratować i cały czas to robimy, ale nie jesteśmy w stanie wprowadzić istotnych zmian. Jeżeli nie będzie kogoś, kto weźmie na siebie odpowiedzialność za całokształt systemu, nie zreformuje go, bo to, co się, słowa reforma się nadużywa. W tej chwili my jesteśmy w permanentnych zmianach, które nie mają określonego punktu docelowego i w zasadzie nie wiadomo, w jakim kierunku my się reformujemy. Także to nie jest żadna reforma, to jest łatanie dziur z dnia na dzień. W jednym miejscu się zatka, to w innym miejscu woda leci. I tym my się tak naprawdę zajmujemy, a głosy takie dotyczące zmian systemowych to jest łanie na puszczy, bo jak nie ma woli politycznej i nie będzie tych decyzji na szczeblu najwyższym, to na naszym szczeblu my nie jesteśmy w stanie tego zmienić.